Zobaczcie, testuję antenę Dawbol TV TTV Lux, którą dostałem za darmo od znajomych. Razem z tą anteną od znajomych dostałem starą płytkę Lena 177, która jak widać jest sprawna. I zobaczcie, antena odbiera w złej polaryzacji tyłem do nadajnika. Multiplex trzeci z nadajnika Skierniewice Bartniki. Na wzmacniaczu jest, nie zakładałem symetryzatora, bo chciałem sobie przetestować ten wzmacniacz, ale zaraz ją potestuję na symku. Takie parametry 56,3 dB siły, MER 24, parametr BER mamy 1, 0E do trzeciej, CBL, LBL 1, 0E do 0,9. Także w taki sposób to wygląda. Antena ustawiona jest tyłem do nadajnika, bo tam mamy nadajnik, tam mam kąt padania sygnału jest akurat od tyłu centralnie anteny i na dodatek antena ustawiona jest w złej polaryzacji, czyli w pionie i leży sobie na ziemi. Jak widać odbiera. Ale ten multiplex to antena w piwnicy ustawiona w złej polaryzacji też potrafi odbierać, ponieważ jest on najsilniejszy. 89 kW, 20 km. Jedyny multiplex z takim dużym natężeniem sygnału u nas właśnie z masztu w Bartnikach jest. Ale pozostałe muksy z Raszyna też łapie, tylko z Raszyna trzeba ją podnieść gdzieś na taką wysokość i ustawić na nadajnik. A ten multiplex łapie nawet tyłem. Teraz sobie usiadłem za tą anteną, czyli ja jestem po drodze padania sygnału. Dalej mamy taki sygnał. A ja odejdę teraz. No teraz już zaczęło zanikać. Zacząłem swoją obecnością wpływać teraz na tą antenę. Nawet miernik swoją obecnością na nią wpływa. Ale chodzi. Odbiera z polaryzacji.